Cześć, witam na kanale Gotowy na Jutro. Ja nazywam się Konrad, a dzisiaj dzięki uprzejmości sklepu west kropka p l przetestujemy Kelly Kettle Scout osiemset, czyli bardzo ciekawą alternatywę dla wszelkiej maści palników hobo stove oraz kuchenek y, turystycznych zasilanych paliwem stałym. Kelly Kettle, którego <laughs> my potocznie nazywamy czajniczkiem, jest y, kuchenką y, na paliwo stałe, drewno, śmieci, można powiedzieć, że bardzo z funkcjonal-, funkcjonalnością zbliżoną do hobo stove. Natomiast tak, zacznijmy od, od samego pokrowca najpierw. Pokrowiec jest w zestawie, pokrowiec zabezpiecza naszego ketla, a raczej rzeczy nasze przed ketlem, bo poza podstawową funkcjonalnością, czyli przy-, ułatwianiem przenoszenia zestawu, zabezpiecza nasze rzeczy wokół przed zabrudzeniem. Podczas używania, y, Kelly Kettla micha, jak i, y, jak i naczynie główne dość mocno się kopci, znaczy o-, osada się na nich sadza, przez co przewożenie bez tego mogłoby w bardzo szybki sposób skończyć się dla nas, y, pobrudzeniem wszystkiego materiału, bagażnika, plecaka, niezależnie gdzie byśmy go nosili, więc nosimy go w pokrowcu, który był w zestawie. Natomiast tak, jedziemy dalej. Scout osiemset oraz micha. Pokrowiec na tyle duży, że pozwala na przenoszenie Scouta w pozycji, y, klasycznej, jak i miską wsadzoną do środka. Gdzie można w ten sposób kilka centymetrów, y, w naszym plecaku zaoszczędzić. Zacznijmy może tak od michy pokrótce. Micha, jak i całość wykonana ze stali nierdzewnej, wyposażona w otwór, y, o średnicy około czterech czterech pięciu centymetrów, y, pozwalający na dokładanie, y, od spodu, y, paliwa, drewna bądź, y, czego, czymkolwiek byśmy w nim palili. Micha wykonana bardzo mocno, z grubej, grubej stali. Na pewno nie ma, nie musimy się obawiać, że upuścimy ketla i coś się z nią stanie, pognie się, czy, czy, czy w jakiś sposób on ma, ma się odkształcić, ponieważ jest bardzo mocna, więc możemy jej zaufać. Odłożymy pokrowiec. A co do samego ketla, jest to model wykonany z blachy tłoczonej. Sprawia wrażenie bardzo solidnego. Nie, jest wyposażony w uchwyt z drewnianą rączką, łańcuch z odpinanym korkiem, który możemy, y, który możemy wykorzystać podczas gotowania lub przenoszenia wody. Brakuje mi trochę tutaj gwizdka. Z jakiegoś powodu uważam, że kurka, gwizdek byłby wygodny, bo teraz tak, teraz sada, Korek po prostu odskakuje podczas zagotowania wody, natomiast z jakiegoś powodu wydaje mi się, że korek, znaczy nasadka z gwizdkiem byłaby fajna. Natomiast tak, sam kettle, cała magia urządzenia polega na tym, że jest ono wyposażone w dziurę w środku. Jak pokazałem pierwszy raz Sylwii ketla, to powiedziała, a gdzie tu się wlewa wodę? I, i naprawdę na pierwsze wrażenie, kurde, jak tam się mało musi mieścić. Natomiast nasz, nasz, nasz model jest wyposażony w pojemność osiemset mililitrów, co wydawa-, wydało mi się taką idealną, idealną, powiedzmy, równowagą pomiędzy pozostałymi wielkimi ketlami po jeden jeden litra, które moim zdaniem już za, trochę za dużo, no, i, i za dużo, za duży rozmiar, jak i za dużo wody. Taki moim zdaniem osiemset mililitrów to jest sam raz dla dwóch osób na takie, na takie zagotowanie. Poza tym wodę gotuje się na tyle szybko, że nawet jeżeli byśmy potrzebowali dogotować tam trochę więcej wody, to dolewamy, błyskawica z dwie minuty mamy z powrotem wrzątek. Więc tak, cała magia urządzenia polega na tym, że płomień, tak jak w większości, w większości kuchenek, płomień podgrzewa nasz, nasze naczynie tylko od dołu. Tak w Kelly Kettlu płomień płonie wewnątrz naczynia, ogrzewając wodę znajdującą się w ścianach. Woda, można powiedzieć, że jest to, działa to trochę jak płaszcz wodny. Ogień płonący wewnątrz ketla bezpośrednio styka się z całą powierzchnią ścianek, w których znajduje się woda. Dzięki czemu w bardzo szybki sposób mamy wodę zagotowaną. W takim razie, nie przedłużając, spróbujmy zagotować sobie wodę w naszym ketlu. osiemset mililitrów pojemności, co na początku wydawało nam się, że jest dość mało, bo po wlaniu pół litra już mamy pełen. Wlewamy wodę. Nasza manierka ma niecałe, niecały litr pojemności. Wlewamy wodę pod korek. O, prawie pusta. Delikatnie. Witam, witamy Aresa, który jak zwykle nie przepuści okazji pojawienia się na YouTubie. Okay, zatykamy, zatykamy ketla i przystępujemy do rozpalania. Ogień w naszym ketlu dzisiaj rozpalimy przy pomocy pozyskanej naturalnej rozpałki przy rzece oraz naszego starego krzesiwka, które znaleźliśmy ostatnio w naszej pierwszej puszce przetrwania, w której, o której już niedługo będziecie mogli przeczytać na stronie. Przygotujmy w takim razie paliwko.
Do palenia. No. Proszę. Okej. Idziemy z drobnicą na początek, co by nam tutaj wykorzystać potencjał naszych patyczków. Kelly Kettle jest bardzo ekonomiczny względem yy, yy, hobostowa, ponieważ wystarczy nam do niego naprawdę mała, nawet kilka szyszek, aby zagotować yy, wodę. Dobra, proszę. Kelly Kettle jest bardzo ekonomiczny względem innych palników, dzięki czemu nie potrzebujemy tak dużo drewna yy, do zagotowania wody, jak przykładowo w hobostove, gdzie płomień tańczy wokół całego naczynia, w, w najmniejszym stopniu, w mniejszym stopniu znacznie ogrzewając naszą wodę. Ale dobra, płomień już mamy, więc stawiamy, stawiamy naszego ketla. Wciskamy go troszeczkę, żeby nam się bardziej stykał tym. I już słychać, jak Kelly Kettle działa. Płomień momentalnie łapie cuk i wsysa, wsysa do góry. O, delikatnie puszcza nam woda na górze. Ale dobra, zaczynamy gotowanie. Czas start. Idealnie widać teraz, jak działa Kelly Kettle. Dzięki temu, że na górze mamy otwór i płomień swobodnie może wydostawać się poprzez cały, przez wierzch naczynia, powstaje nam ciąg, który zasysa powietrze przodem przez otwór do podkładania i gorące powietrze oraz płomień wydostają się górą. Dzięki otworowi górnemu możemy również podkładać paliwo bez konieczności tutaj składania większe patyczki, bez, bez konieczności łamania, jak i szyszki. Dajmy mu troszeczkę paliwa. Proszę bardzo, trochę powietrza. Otwór w skaucie jest na tyle duży, że bez problemu możemy podkładać nawet o wiele większe patyczki, bez konieczności ich łamania, co w znaczny sposób ułatwia oraz przyspiesza proces gotowania wody. Usiądziemy.
Dodatkowo do ketla można dokupić sobie bądź yy, dobudować ruszt na górę zakładany, dzięki czemu na przykład możemy postawić na nim jeszcze patelnię i podwójnie korzystać z naszego naczynia. Dzięki, yy, czekaj. Dzięki wszechstronności ketla możemy palić w nim dosłownie wszystkim. Szyszkami, śmieciami, cokolwiek mamy pod ręką. O! Powoli Kelly Kettle daje nam już znać, że yy, woda niedługo zacznie dochodzić. Pojawiają się pierwsze bąbelki, więc nie będziemy, no, przy tak dużym, w sumie przy tak dużym płomieniu. Musimy już przygotować kubeczek, naszą herbatę. No, wrzątek jest gotowy. Podnosimy przy pomocy uchwytu. Dzięki naszemu koreczkowi możemy bez dotykania naczynia zalać nasz kubek. Kubek miał prawie siedemset mililitrów pojemności, przez co praktycznie cały kettle jest już pusty. Nasza herbata już się parzy, a my w takim razie przejdźmy do podsumowania naszego skauta. Wodę udało nam się zagotować bardzo szybko dzięki, dzięki budowie ketla. Płomień stykał się na całej powierzchni z naczyniem, przez co woda nie była podgrzewana jedynie od spodu, ale na całej powierzchni styku z naczyniem, czyli w naszym wypadku pod samego korek płomień wychodził górą, dzięki czemu całe nasze naczynie nagrzewało się błyskawicznie. Tego typu rozwiązanie jest moim zdaniem o wiele lepszym wyjściem yy, oraz alternatywą dla yy, hobostow oraz podobnych palników yy, na paliwa stałe, ze względu na to, że jest dość ekonomiczne. Jak dobrze, jeżeli widzicie, yy, mamy tutaj dosłownie kilka patyczków, poniżej dziesięciu szyszek i kupkę igieł i mamy w trzy minuty zagotowaną wodę ponad, tak? To moim zdaniem jest bardzo, bardzo ekonomiczne, ekonomiczne w porównaniu do hobostow, gdzie płomień, który nie koncentruje się na podgrzaniu naszego naczynia w całości, tylko często potrafi przez te wszystkie otwory, nie wiem, ulegać podmuchom wiatru i na przykład nasza, cała nasza energia zamiast kierować się na nasze naczynia i na to, co chcemy podgrzać, uchodzi nam bokiem.
Pomina dodatkowo, dzięki tego typu budowie oraz szczelnemu zamknięciu, połączeniu pomiędzy miską, paleniskiem a ketlem, mamy większą kontrolę nad płomieniem. Płomień nie, nie, nie uchodzi nam na boki, ma-, nie musimy, nie ryzykujemy w żaden sposób tego, że nasze otoczenie w jakiś sposób się zajmie, tak? Natomiast może tak, porozmawiajmy, poruszmy jeszcze temat przenoszenia. Kelly Kettle nie jest na pewno, nawet tak mały model jak Scout nie jest dobrym rozwiązaniem na wyprawy survivalowe, wyjścia w góry, kilkudniowe marsze, ponieważ zajmuje sporo miejsca względem tego, co oferuje. Na tego typu wyprawy na pewno lepiej zabrać sobie mały palniczek Esbita, jeżeli będziemy rzadko gotować, bądź mamy kuchenkę gazową. Nie opłaca nam się zabierać tego typu, tego typu narzędzia na kilkudniowe wyjście, ponieważ zajmuje za dużo miejsca. Zwyczajnie przenoszenie go w plecaku jest nieopłacalne ze względu na to, że jeżeli mamy tak jak ja, trzydziestoparolitrowy plecak, to jedna trzecia yy, przestrzeni komory głównej jest zajęta przez ketla. Nawet jeżeli wypełnimy go w środku, brudząc nasze rzeczy, to jest to, jest to moim zdaniem nieopłacalne. O wiele bardziej na tego typu wyjściach opłaca się zastosować jakąś mniejszą kuchenkę i mieć z głowy, bądź po prostu mały palnik gazowy. Natomiast jeżeli będziemy poruszać się jakimś kajakiem, łodzią, yy, samochodem terenowym, czy lub, lub jakąś taką zorganizowaną wycieczką yy, samochodową, świetna alternatywa dla wszelkiej maści gazu. Po co marnować gaz? Po co kupować te kar-, yy, kartusze, nabijać butle, skoro bez problemu możemy w bardzo krótkim czasie przy pomocy małej ilości drewna, którą znajdziemy wszędzie, bądź śmieci, których oczywiście nie polecamy palić, to bardziej tylko w sytuacji alarmowych, możemy bez problemu zagotować sobie wodę, bądź przyrządzić posiłek na dodatkowym panelu, na przykładowo patelnię bądź garnek. Dodatkowo jest to też, e, dzięki temu, że możemy palić w nim wszystkim, jest to fajna też alternatywa do wy-, do przetrzymywania w domu. W sytuacji, w której nie mamy gazu, nie mamy prądu, mam, jest problem z zagotowaniem wody, możemy wyjść na balkon, tylko oczywiście musimy posiadać wtedy jakieś drewno, które nam nie będzie kopciło, żeby, żeby nie, nie napytać biedy sobie u sąsiadów. I mamy, i możemy sobie zagotować wodę, czy tam do mycia, czy do picia. To już mniejsza o to. Ważne, że, ważne, że pozwala to na bardzo szybkie i bardzo łatwe zagotowanie wody w kontrolowanych warunkach. I moim zdaniem jest super patentem i będzie z nami podróżował. Scout osiemset moim zdaniem idealnie zaspokaja potrzeby dwóch osób w gorącą wodę dla jednego, przy jednym posiłku. Łącząc niewielkie rozmiary z pojemnością osiemset mililitrów, uzyskujemy moim zdaniem idealne połączenie dla, y, osób, które chętnie podróżują we dwójkę, aktywnie spędzają czas w terenie, bądź po prostu, y, nie mają czasu bądź, y, chęci na rozpalanie ogniska.
W takim razie Scouta polecamy, ponieważ spisuje się bardzo dobrze. Dziękujemy jeszcze raz sklepowi West za udostępnienie nam ketla do testów oraz Wam wszystkim za oglądanie naszego materiału. Zapraszamy do subskrypcji, polubienia naszego fanpage'a na Facebooku, odwiedzania naszej strony. No co, my, my dopijemy herbatę i wracamy do przygotowania naszego schronienia na dzisiaj. Do zobaczenia.